Dom Pomocy Społecznej dla Kombatantów przy ulicy Lubuskiej zaliczany jest do grona trzech największych tego typu placówek w regionie. Przebywa tam sto osiemdziesięciu kombatantów, zdecydowana większość w systemie dwudziestoczterogodzinnej opieki. Ten budynek ma już czterdzieści lat, może nie jest jeszcze mocno nadgryziony przez ząb czasu, ale wybudowano go w technologii, w której nie uwzględniono termomodernizacji, a rozwiązania energetyczne wykorzystywane w budynku sprawiają, że w sezonie grzewczym opłaty są wysokie. Dlatego właśnie władze miasta w budżecie Zielonej Góry na dwa tysiące siedemnasty rok uwzględniły poprawę warunków energetycznych całego obiektu.
Będą ogniwa fotowoltaiczne, będą solary, czyli de facto również będziemy dbali o jakość środowiska, o jakość powietrza w mieście, o której bardzo głośno się ostatnio mówi, więc ten element poprawi również jakość powietrza docelowo w naszej Zielonej Górze.
Jak podkreśla dyrektor placówki, dzięki zamontowaniu na dachu instalacji solarnej oraz paneli fotowoltaicznych energia cieplna będzie magazynowana w specjalnych zasobnikach. Sama termomodernizacja budynku także wpłynie na oszczędności, a dodatkowo wszystkie elementy oświetlenia w placówce zostaną wymienione na oszczędną technologię L E D. Skoro placówka zaoszczędzi między innymi na opłatach za energię, to będzie można więcej pieniędzy przeznaczyć na remonty wewnątrz domu pomocy społecznej.
Potrzeby naszego D P S u remontowe przy czterdziestoletnim budynku rzeczywiście są duże, także mamy nadzieję, że z korzyścią dla mieszkańców wykorzystamy te zaoszczędzone złotówki.
Co istotne, modernizacja budynku i poprawa warunków energetycznych to zadania dofinansowane w ramach pieniędzy z Unii Europejskiej. Koszt tego zadania to ponad dwa miliony sześćset tysięcy złotych. Jak podkreśla prezydent miasta Janusz Kubicki, to ważne, że na wkład własny potrzebny do realizacji tego zadania jako miasto wydajemy niewielki procent.
Od wielu, wielu lat walczymy o to, aby realizować inwestycje za pieniądze unijne, nie za swoje własne. W tym przypadku udało się. Największy dom pomocy społecznej, dom dla kombatantów, zyska nowe oblicze. Będzie kompleksowa termomodernizacja.
Znany jest już wykonawca termomodernizacji w domu kombatanta, jak zaznacza Maciej Jakuboszczak, prezes Zakładu Remontowo-Budowlanego. Jeszcze w tym tygodniu planowane jest spotkanie z projektantami, tak aby prace mogły ruszyć jak najszybciej. To wbrew pozorom nie będzie łatwe zadanie, ponieważ Dom Pomocy Społecznej pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę.
To jest gdzieś utrudnienie, ponieważ no niemal do każdego pomieszczenia będzie trzeba wchodzić, czy z wymianą opraw, czy, czy tam z dostosowaniem instalacji.
Termin zakończenia prac zaplanowano na dwudziestego trzeciego października.